No oczywiście można wierzyć, że mamy do czynienia z jakimiś totalnymi idiotami. Panie prokuratorze, jak tam badanie dowodów? No on mówi, że nie zabezpieczono. Dziwne rzeczy dzieją się czasem w naszym państwie. Nigdy do końca nie wiemy, co się działo za kulisami. Nie widzę powodu, żebyśmy nie mieli się pośmiać też z naszych przeciwników.
Mówi się o tym w PiSie, że pan jest bardziej skory do koalicji z PiSem niż Sławomir Mentzen. I on, uważa pan, że nie jest chamem, Jarosław Kaczyński?
To się mogą zdziwić. Czasem intencjonalnie zachowuje się w sposób nieuprzejmy wobec ludzi, mówiąc metafizycznie, oddaje się złu. I, i życzę, Jar- życzę Jarosławowi, życzę Jarosławowi Kaczyńskiemu, żeby mówił prawdę.
O, daleko poszliśmy. <laughs> Jarosław Kaczyński oddaje się złu. Dzień dobry, ja się nazywam Joanna Miziołek, a to jest program Kulisy Polityki. To jest pierwszy odcinek i moim pierwszym gościem jest Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu i lider Konfederacji. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor i dzień dobry państwu.
I chciałam od razu pana zapytać, czy jest nowy lider Konfederacji? Nie chodzi mi ani o pana, ani Sławomira Mentzena.
Nic mi o tym nie wiadomo.
A Karol Nawrocki?
Karol Nawrocki jest prezydentem Polski, wybranym na pewno przez wielu naszych wyborców. Natomiast nie, nie, nie zacierałbym różnicy pomiędzy yy, przywództwem na poziomie państwowym, a przywództwem na poziomie partyjnym. Mam wrażenie, że bardzo wielu dziennikarzy w tej chwili zaczęło spekulować na temat takiej partyjnej roli prezydenta, natomiast nie jestem pewien, czy sam prezydent życzyłby sobie, żeby w tych partyjnych kontekstach go osadzać.
No tak, ale on na tym Marszu Niepodległości był bohaterem. Miałam takie wrażenie, prawda? Tam stowarzyszenie właśnie Marszu Niepodległości powiedziało, było takie bardzo zadowolone, że on właśnie tam uczestniczył. I czy trochę wam nie przejął tej sławy podczas marszu?
Panie redaktor, jeżeli pierwszy obywatel w państwie czy głowa państwa dołącza do takiego wydarzenia, no to jest naturalne, że budzi zainteresowanie medialne, że budzi zainteresowanie obywateli. Prezydent Duda, kiedy uczestniczył w Marszu Niepodległości, przecież też budził ogromną koncentrację medialną. Także to jest normalne i mam wrażenie, że teraz wszyscy się doszukują w tym pewnej sensacji politycznej. Niekoniecznie zasadnie, bo niekoniecznie należy jej tam szukać.
No tak, ale pan prezydent...
Deklarację o charakterze politycznym prezydent zdecydował się jednak wygłosić podczas uroczystości państwowych przy grobie nieznanego żołnierza dwie godziny wcześniej.
No tak, ale prezydent Duda występował razem na tym marszu państwowym, tak? To było takie połączenie, a to jest taki trochę precedens, że Karol Nawrocki
Taka była wtedy narracja, ale tak naprawdę to był Marsz Niepodległości po prostu.
poszedł w tej kurtce. No właśnie, ale tam też, jak w ogóle się panu podobał na tym marszu? Czy była jakaś inna atmosfera? No bo chodzi pan co roku na Marsz Niepodległości. Czy była bardziej podniosła atmosfera? Było więcej ludzi?
Mam wrażenie, że było świetnie i że pierwszy raz, być może od wielu lat, nic tego marszu nie zepsuło. Żadne zakłócenia medialne, żadne zakłócenia porządkowe. Dlatego jestem bardzo zadowolony. Uważam też, że sukcesem organizatorów, którym pragnę pogratulować, moich młodszych kolegów, było zorganizowanie bardzo wielu wydarzeń towarzyszących. W strefie przedmarszowej było kilkadziesiąt różnych stoisk, zarówno mediów, jak i grup patriotycznych, proobronnych, szkolenia z pierwszej pomocy, dyskusje zorganizowane przez wydawnictwa, ekspozycja książek różnych prawicowych wydawnictw. Każdy, kto przyjechał do Warszawy, do centrum i był tam z dwie godziny wcześniej, miał mnóstwo propozycji, jak ten czas wykorzystać. Były też koncerty. Po Marszu Niepodległości tradycyjnie także były koncerty i to zarówno rockowe, hip-hopowe, muzyki tradycyjnej, chór z Wileńszczyzny, tańczenie poloneza, grochówka, poczęstunek, no po prostu mnóstwo atrakcji.
O, to nie wiedziałam. Się kiedyś wybiorę. <laughs>
Także obok Marszu Niepodległości, powiedziałbym, w cieniu zainteresowania medialnego prezydentem, liderami politycznymi i tym, czy marsz przebiegnie spokojnie, ekscytacją, czy było jakieś skrajne hasło, może jakiś symbol. W cieniu tego wyrósł nam duży patriotyczny festiwal, patriotyczno-tożsamościowy, który robi wrażenie i na Polakach, i na gościach z zagranicy, których też jak co roku przyjechało z wielu państw, tylko, tylko ja, nie szukając specjalnie, spotkałem grupy z Anglii, z Irlandii, Słowacji, Węgier, um, Czech, um, Włoch um, i być może wielu innych państw, od których nawet nie wiem, byli przedstawiciele.
Mhm. No tak, ale jak wam się udało uniknąć...
Plus Polacy z Polonii oczywiście ze Stanów Zjednoczonych, z innych, z różnych innych kierunków. Przed dzień marszu spotkałem się z wiceszefem Kongresu Polonii Amerykańskiej. Nasze zagraniczne struktury ruchu narodowego, które przyjeżdżają do Warszawy na Święto Niepodległości, też miały w przeddzień swoje spotkanie. Działacze różnych organizacji narodowych, prawicowych mieli swoją konferencję towarzyszącą dzień wcześniej. Bardzo dużo, bardzo ciekawych rzeczy działo się i życzyłbym wszystkim, żeby mogli więcej o tym dowiedzieć się z mediów, nie tylko z jakichś nisz, niszowych, niszowych miejsc w internecie.
Się właśnie dowiadują. <laughs> Ale jak wam się udało uniknąć tych prowokacji? Bo to było jednak duże ryzyko ze strony prezydenta, że on wziął udział w marszu w tej kurtce, poszedł tak w ogóle casualowo ubrany. No bo mogło dojść do tego, że nie wiem, mieszkanie będzie podpalone, kostka brukowa tak gdzieś tam wyrwana, prawda? Bo to się zdarzało na marszach Niepodległości, nie oszukujmy się.
Ja myślę, że to się nie zdarzało do końca samo. Nigdy do końca w te przypadki nie wierzyłem, że ktoś jest w stanie tam na, na chociaż jakby z, wierzę w zbiegi okoliczności, ale jak tych zbiegów okoliczności jest dużo i występują co roku, to zaczynam podejrzewać celowe działanie. Więc uważam, że jakby nie wierzę w to, że przypadkiem zostało zamknięte metro, dworzec jeden i drugi.
Masakra, nie mogłam nigdzie dojechać, no.
Myślę, że to było celowe działanie i jakieś takie trochę złośliwe i tak samo w poprzednich latach.
Ale teraz było wyjątkowo trudno, prawda?
To, że ktoś nagle bruk rozebrał, kostkę poukładał akurat tam, gdzie się gromadził będzie marsz. No oczywiście można wierzyć, że mamy do czynienia z jakimiś totalnymi idiotami przy planowaniu inwestycji, natomiast niestety podejrzewam, że było to też jakieś celowe działanie. W tym roku dzięki Bogu nie było, nie, no nie wiem, czy władz Warszawy, nie mam pojęcia kto, nie chcę nikogo oskarżać, tak?
Władz Warszawy?
Natomiast trzeba być naprawdę idiotą, żeby rozebrać bruk i zostawić ułożoną kostkę na trasie największego zgromadzenia, które ma się tam odbywać i być zabezpieczone przez tysiące policjantów następnego dnia. A takie sytuacje mieliśmy w Polsce. Podobnie nie wierzę, że budka przy ambasadzie rosyjskiej lat temu naście uległa samozapłonowi i płonęła niczym stacja benzynowa. Sam byłem przy tym, czułem, czułem ten płomień na swojej twarzy, kiedy żeśmy zabezpieczali ludzi, żeby w to, że tak powiem, przez tłum nie zostali wepchnięci.
O Boże. No ale to wiemy, że to była prowokacja, bo to już...
No wiemy, nie wiemy. Jedni uważają, że tak, inni uważają, że nie. Natomiast jak rozmawiałem z prokuratorem, który to śledztwo prowadził wiele lat temu, to mi powiedział, że żadnych dowodów za bardzo nie zabezpieczono, bo pytam, panie prokuratorze, jak tam badanie dowodów? No on mówi, że nie zabezpieczono. Nie zabezpieczono, więc takie mamy w Polsce śledztwa.
Mm.
I to nie była wina tego prokuratora, tak? Tylko yy, nie wiem, zakładam, że policji, która zabezpieczała tego dnia to miejsce. Yy, Więc dziwne rzeczy dzieją się czasem w naszym państwie. W tym roku nie było żadnych prowokacji. I jak pani redaktor mnie pyta, jak ja, czy my, czy szerzej, jak żeśmy się zabezpieczyli, panie redaktor, my jesteśmy zwykłymi obywatelami. Ja jestem politykiem, ale mam taki sam wpływ, jak i pani redaktor na to, co się będzie działo w tłumie sto tysięcy ludzi. Za zabezpieczenie odpowiadają dedykowane do tego służby państwowe. Policja, Służba Ochrony Państwa, która była mocno zaangażowana w zabezpieczenie marszu w tym roku ze względu na obecność prezydenta. Cała trasa była wszechstronnie sprawdzona, także pirotechnicznie i zamknięta dla ruchu pieszego, co wywołało kontrowersję, bo po sprawdzeniu pirotechnicznym zamyka się dla ruchu pieszego nawet trasę, która ma być bezpieczna dla przejścia prezydenta, więc to wywołało też komplikacje.
A.
Mieliśmy bariery takie przeciwko samochodom, żeby ktoś na trasę marszu przypadkiem nie wjechał, co z jednej strony zabezpiecza, z drugiej strony komplikuje pracę także służbom państwowym, bo przecież oni też muszą się poruszać, karetki muszą się poruszać. Mieliśmy więc, powiedziałbym, zgodną pracę organizatorów wielu służb państwowych nad tym, żeby to wszystko przebiegło spokojnie. Chciałbym wszystkim w to zaangażowanym, także funkcjonariuszom i pracownikom administracji podziękować. I to jest wspólna praca, że to się odbyło spokojnie, bez prowokacji. Nigdy do końca nie wiemy, co się działo za kulisami. Często jest tak, że jeżeli ktoś miał złe intencje, próbował coś zrobić, czasem służby państwowe temu zapobiegną, a my się dowiemy o tym wiele miesięcy później albo wcale.
Mhm. To ja jeszcze chciałam tylko podsumować tego Karola Nawrockiego i to jego sto dni rząd, rządu, prezydentury.
Mhm.
Jak pan ocenia go po stu dniach prezydentury? Jaki to jest prezydent? Czy możemy coś w ogóle powiedzieć? No bo jakby kończy trochę to sto dni ym, tym, że nie będzie podpisywał nominacji sędziowskich, więc konfliktem z rządem.
Mhm. Kończy i zaczyna, dlatego że podobno część tych nominacji sędziowskich to czekała jeszcze z okresu prezydentury Andrzeja Dudy, więc poprzedni prezydent nie podpisał i nowy nie podpisał. Nie podpisał w pierwszym dniu swojej prezydentury, w piątym, piętnastym i, i w setnym. Zastanawiam się, czy nie powinno być tak, że powinniśmy mieć analizę tych tematów nie dopiero wtedy, kiedy prezydent lub jego urzędnicy napisali tweeta, ale wcześniej. Wydaje mi się, że brakuje nam takiej przeglądowej analizy tego, co robią politycy, zanim oni o tym poinformują publicznie.
No i nadal nie mamy powodu, dla którego tego nie zrobił.
To nam jako politykom daje pewną przewagę w możliwość programowania tematów debaty medialnej na dobre i na złe.
To oczywiście.
Natomiast ta debata, ta decyzja nie jest dla mnie żadnym zaskoczeniem. Jeżeli chodzi o ogólną ocenę dotychczasową prezydentury, moja jest pozytywna, jest tak jak się spodziewałem, czyli dobrze. Prezydent postępuje odważnie, wetuje jak trzeba wetować, nie owija w bawełnę, jeżeli ma coś do powiedzenia, jeżeli coś dzieje się niedobrego pomiędzy nim a rządem, nie ukrywa tego. Myślę, że tak powinno być. I życzę dalszej odwagi w wetowaniu złego prawa i w dobrym reprezentowaniu naszego państwa na arenie międzynarodowej, a rządowi życzę dużo rozsądku, żeby zrozumieli, że trzeba się przeprosić z prezydentem i normalnie współpracować, a nie podkładać sobie nogę.
Hmm. Jakiego weta się pan spodziewa? Weta w sprawie ustawy futerkowej, ustawy łańcuchowej,
Nie wiem, czy się mamy spodziewać, natomiast no, takie weto chciałbym apelować, tak, i w sprawie delegalizacji hodowli, to tylko pierwszy krok do tego, żeby utrudniać życie wszelkiego rodzaju hodowcom. Te same organizacje, które zwalczają hodowlę zwierząt futerkowych, zwalczają też chów trzody chlewnej, bydła czy drobiu, bo uważają, że w ogóle hodowanie zwierząt jest nieetyczne. Jest to pewien rodzaj takiego fanatyzmu, nie wiem jak go nazwać, antyhodowlanego. Podatek bankowy, moim zdaniem, niezależnie od tego, czy popieramy podatki, czy nie, ja osobiście wolałbym, żeby były podatki niskie i proste, natomiast wiadomo, że jakieś muszą być, jakieś ktoś musi płacić, to wydaje mi się, że jest źle skonstruowany i nie powinno się go płacić. Nie ma on charakteru podatku tymczasowego. Niewspółmiernie też obciąża skoki małe banki, co nie powinno mieć miejsca. Więc też do zawetowania.
kryptowaluty jeszcze.
Co oni tam nawymyślali z tymi kryptowalutami, to się nawet boję sprawdzać. Pewnie też się nadaje do zawetowania ta ustawa. No generalnie większa, duża część prawa, które rząd przygotowuje, jest oparte po prostu na złych założeniach.
A te psy na łańcuchach?
Yy, powiem tak, gdyby to była tylko ustawa o trzymaniu psów na łańcuchach, to może nie byłoby wielkiego sporu. Natomiast oni dodali tam mnóstwo różnych wymagań związanych z tworzeniem kojców i ich konstrukcyjnymi wymaganiami. Nałożyli dużo nowych obowiązków na policję, łącznie z tym, że chyba policja ma ważyć psy i sprawdzać, co im się należy w zależności od wagi i masy ich ciała. Ja nie wyobrażam sobie, że policjanci będą teraz z wagami chodzić po miastach i wsiach, ważyć pieski i sprawdzać z miarką, czy ktoś ma kojec z dachem według wymagań, które wymyślali ustawodawcy. Moim zdaniem to jest typowy przykład złego prawa, przekombinowanego absolutnie. Zdaje się, że z niego wynika, że pies ma mieć więcej miejsca niż w tej chwili człowiek ma mieć miejsce, czy to w zamknięciu, czy na wolności. <laughs> I nie podoba mi się taki kierunek. Życzę jak najlepiej wszystkim psom. Sam może kiedyś będę miał psa, będę starał się o niego dbać.
Czyli pan nie ma?
W tej, w tej chwili nie mam. Natomiast to prawo wydaje mi się grubo i głęboko przekombinowane i wydaje mi się, że zasługuje na zawetowanie.
No tak, no ale to trochę...
Natomiast trzeba zaostrzyć kary dla tych, którzy swoich psów nie pilnują. Mamy w Polsce, co mnie zszokowało, jak sobie to uświadomiłem, jeżeli dobrze pamiętam liczbę około trzydziestu tysięcy zarejestrowanych pogryzień rocznie. To jest kosmos. Należy coś z tym zrobić. Ludzie, którzy mają psy, muszą za nie ponosić odpowiedzialność.
Być może tak ogromna liczba pogryzień, łącznie z zagryzieniami, o jakich ostatnio słyszeliśmy, wynika z tego, że po prostu ludzie, którzy te psy mają i te psy kogoś gryzą, nie czują za nie odpowiedzialności. To znaczy nie czują, że jeżeli ich pies zrobi komuś krzywdę, to oni za to poniosą surowe kary. I moim zdaniem to, to należy zmienić.
Pewnie moglibyśmy jeszcze tutaj w duży spór wejść, jeśli chodzi o zwierzęta i też ten transparent, który był, który pan pokazywał zresztą, tak, że ludzie wybierają psiecko niż, niż dziecko, ale czy naprawdę pan tak myśli, że ludzie, którzy wybierają zwierzęta, to znaczy, że nie chcą mieć dzieci i dlatego wolą mieć zwierzęta?
Czy pani redaktor, zacznijmy od tego, że to był transparent przygotowany przez Młodzież Wszechpolską.
Trochę uproszczenie takie.
On jest ewidentnie karykaturą polityczną na pewne skrajnie lewicowe poglądy. Tam się pojawiły też symbole tych poglądów, te pioruny nieszczęsne, ludzi, którzy chodzili i siali propagandę, że przez rzekomo prawo chroniące życie ludzie umierają albo nie mają dzieci, co samo w sobie jest absurdem. Jest oczywiście narracja medialna obrzydzająca rodzicielstwo, macierzyństwo, posiadanie dzieci, narracja klimatystyczna, że niby przez dzieci planeta płonie, dlatego że emitujemy dużo dwutlenku węgla.
Za dużo oddychu, oddychają, tak.
Tak, i, i moim zdaniem te absurdy zasługują na wyśmianie i odrzucenie. Natomiast oczywiście, że nie można problemu dzietności sprowadzać do tego, yy, że ktoś wygląda tak, a nie inaczej, albo ma psa czy kota. No więc to nie jest istota sprawy, tak? Natomiast przypominam jeszcze raz, to jest karykatura polityczno-ideowa. Karykatura polityczno-ideowa to nie seminarium socjologiczne na temat decyzji o dzieciach lub ich braku. Więc problem jest wieloaspektowy, złożony, my to doskonale rozumiemy. Natomiast to nie znaczy, że nie można czasem się pośmiać. Ja oglądałem dużo karykatur robionych z nas, ludzi o poglądach narodowych, konserwatywnych. Co roku jesteśmy na różne sposoby krytykowani, wyśmiewani jako uczestnicy Marszu Niepodległości, czy, czy jako konfederaci, czy jako tam tacy, czy owacy. Nie widzę powodu, żebyśmy nie mieli się pośmiać też z naszych przeciwników.
Mhm. To już tak na koniec ostatnie trzy pytania, <laughs> bo chciałam pana zapytać, jak się panu podoba atakowanie y, PiSu? Znaczy PiS atakuje Konfederację, jak się panu to podoba? No bo im poparcie zjeżdża i czy to jest wynik właśnie tego ataku, który y, oni kierują w waszą stronę?
Nie wiem, trzeba by rozmawiać z rozczarowanymi wyborcami PiSu. Ja spotkałem wielu rozczarowanych wyborców PiSu, bo część z nich głosuje w tej chwili na nas, a część być może to rozważa. Wydaje mi się, wydaje mi się, że to, kto kogo atakuje i kto o kimś źle powie, jest zupełnie drugorzędną sprawą.
A część na Grzegorza Brauna podobno, tam takie odpływy są.
Oczywiście ludzie nie lubią nadmiaru atakowania siebie, ale z drugiej strony tak skrycie to wszyscy śledzą polityczne rozgrywki, albo i nie skrycie, tylko tak nie do końca chcą przyznać, że, że ich to jakoś tam fascynuje. Mamy moim zdaniem mocno rozognione emocje polityczne i to nie jest główny problem. Głównym problemem jest utrata wiarygodności. Rząd PiSu, szczególnie w drugiej kadencji, realizował program, który dość luźno ma się do oczekiwań wyborców PiSu.
Wydaje mi się, że tam puściły pewne hamulce, jeżeli chodzi o rządzenie państwem, jeżeli chodzi o realizowane pomysły. Oni też uwierzyli w to, że są w stanie wszystkich oszukać i ograć, siebie nawzajem w rządzie, wyborców, opinię publiczną. Część z nich wierzy w to do dziś, na przykład rzeczy, które robili rządząc, krytykują i atakują. Posuwają się w tym do śmieszności, na przykład Sławomira Mentzena zaatakowali za to, że rzekomo popierał lockdowny, gdzie wiadomo, że przez praktycznie całe te obostrzenia pandemiczne żeśmy z tym walczyli, bronili ludzi przed tym, zbierali podpisy, żeby te prawo uchylić, kiedy już nikt w to nie wierzył. Nikt naprawdę, łącznie z rządem, w to nie wierzył. Oni, notabene do dziś części przepisów pandemicznych nie mamy pouchylane. Na przykład podobno wybory w spółdzielniach są na bazie przepisów pandemicznych ciągle zawieszone i przedłużane kadencje.
Tak?
<laughs> Więc, więc ta zła legislacja, ona ma swoje złe żniwo parę lat później.
Została.
Natomiast problem, jaki jest z PiS-em, to jest taki, że ta partia jakby nie przeprowadziła żadnego rozliczenia siebie ze swoich błędów, zdrad programu, złych rzeczy, które się działy. I myślę, że to powoduje, że mają utratę wiarygodności u wyborców i że wyborcy szukają po prostu nowych propozycji.
No tak.
Znajdują je albo u nas w Konfederacji, albo część wyborców u Grzegorza Brauna, albo jeszcze gdzieś indziej.
Grzegorza Brauna dosyć dużo, tak.
I to jest naturalny proces w demokracji. To, to jest zła wiadomość dla PiSu. To naturalny proces w demokracji. Na przykład partie takiej starej prawicy trwale utraciły pierwszą pozycję na prawicy w takich państwach jak Francja, Niemcy, Włochy. W tej chwili ten proces dzieje się w Anglii.
Czyli to już jest trend.
To jest proces szerszy, kontynentalny i on wynika zawsze z tego samego. Z tego, że stare pokolenie liderów centroprawicowych um, tak na swoich funkcjach um, poczuło się pewnie, że przestało w ogóle starać się o wiarygodność u swoich wyborców, straciło z nimi łączność, zrozumienie ich potrzeb, po czym stracili poparcie. To bardzo proste. I myślę, że w Polsce dzieje się powoli to samo.
Mhm.
Oczywiście powoli, dlatego że jakby każdy naród, każde państwo ma swoją specyfikę, tak?
Ale czy tak jak Sławomir Mentzen, nazwałby pan Jarosława Kaczyńskiego chamem?
No gdybym to zrobił, to bym to zrobił, a nie zrobiłem tego.
Czyli uważa pan, że nie jest chamem Jarosław Kaczyński?
I uważam, że
<laughs> Tak prowokacyjnie zapytam.
każdy z nas ma gorszy dzień, tak? I pewnie ja też się zachowałem czasem wobec kogoś chamsko yy, i tego żałuję, jeżeli się tak zachowałem. Yy, natomiast yy, pomiędzy yy, jakimś jednorazowym chamskim zachowaniem a byciem chamem przebiega pewna granica. Tą granicą jest to, jaką formację kulturową posiadamy. Z mojej perspektywy Jarosław Kaczyński jest um, przedstawicielem warstwy inteligenckiej, który czasem intencjonalnie zachowuje się w sposób nieuprzejmy wobec ludzi.
A czasem, a czasem posługuje się, czasem posługuje się nieprawdą, manipulacją.
Dyplomata.
Myślę, że jako polityk uwierzył w to, że tak trzeba, że nie da się inaczej. Nie zgadzam się z nim w tej kwestii.
Mhm.
To znaczy uważam, że jakby wierzę w pewną oczyszczającą i mobilizującą moc prawdy <laughs> także w polityce. Uważam, że polityk, który świadomie jako narzędziem posługuje się kłamstwem, manipulacją, um, nawet jeżeli wmawia sobie to, że robi to w pewnych wyższych celach, w imię jakichś ważnych racji, to tak naprawdę, um, mówiąc metafizycznie, oddaje się złu. I, i życzę, życzę Jarosławowi, życzę Jarosławowi Kaczyńskiemu, żeby mówił prawdę na nasz temat, na temat sytuacji w Polsce, na temat sytuacji w PiSie, to może nie, bo jego partia by wówczas straciła jeszcze bardziej.
O, daleko poszliśmy. <laughs> Jarosław Kaczyński oddaje się złu. Mm.
Natomiast y, myślę, że trzeba być uczciwym na pewnym elementarnym poziomie. Można krytykować Konfederację, my nie mamy z tym problemu. Są oczywiste różnice między Konfederacją a PiSem. Y, Nie jesteśmy propozycją dla każdego wyborcy PiSu, to bez wątpienia. Y, Natomiast nie ma co na nasz temat kłamać, nie ma po co obrażać i to działa w obie strony. Uważam, że my też nie powinniśmy ani kłamać na temat żadnych innych partii, ani obrażać ich liderów. Zawsze się znajdą chętni do obrażania i do kłamania. Powinniśmy podnosić ten poziom. Taka, takie jest moje podejście.
No tak, ale mówi się o tym w PiSie, że pan jest bardziej skory do koalicji z PiSem niż Sławomir Mentzen. I on
To się mogą zdziwić. To się mogą zdziwić. Moim zdaniem to jest czasem błąd w ocenie. Przecież to w wyborach samorządowych to partia Sławomira Mentzena zrobiła lokalnie koalicję z PiSem, a nie moja partia. Eee, Więc jakby wyciągajmy wnioski z faktów. To na razie Sławomir Mentzen przyjął do swojej partii byłych polityków PiSu. No, ja jedną osobę, wydaje mi się, że w przypadku Sławomira Mentzena tych osób jest więcej. Więc moim zdaniem wnioskując z czynów, to wcale nie jest takie oczywiste. Natomiast, natomiast ostatecznie to jest kwestia współpraca lub jej brak w polityce jest po prostu kwestią negocjacji. I moim zdaniem i ja, i Sławomir Mentzen mamy tutaj podejście identyczne. To znaczy, że naszym zadaniem jako liderów Konfederacji jest maksymalizowanie naszej pozycji w celu realizacji naszego wspólnego programu. I to, czy ktoś z nas na poziomie personalnym czy emocjonalnym ma bardziej, powiedziałbym, koleżeńskie stosunki z tym czy z tamtym człowiekiem, albo większy dystans z tym czy innym środowiskiem, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Bo w polityce nie liczy się to, czy się z kimś rozmawia, czy nie rozmawia, ani to, czy z kimś się lubi, czy nie lubi. W polityce, w polityce fundamentalnie jednak ostatecznie
chyba się liczy. Emocje, emocje mają znaczenie w polityce.
być może przy procesie wyborczym, natomiast w procesie formowania rządów, większości e, liczy się przede wszystkim siła, jaką dysponuje dany polityk, a siłę mierzy się liczbą posłów.
No ale, ale to niech mi pan powie, panie marszałku, wam bliżej do Platformy, Koalicji Obywatelskiej teraz, przepraszam, nowa nazwa, czy do PiSu?
Jest nam równie daleko do obu partii, dlatego do żadnej z nich, z nich nigdy się nie zapisaliśmy.
Ale do koalicji z którą bliżej?
Mm, Do żadnej. Dlaczego miałby nam być blisko do kogokolwiek?
No bo z kimś musicie rządzić.
Po pierwsze nie musimy. Nie musimy. Po drugie jesteśmy w połowie kadencji, w której większość jest uformowana. Być może w przyszłości będzie taka sytuacja, w której będzie trzeba zawierać jakieś porozumienia i wtedy będziemy się nad tym problemem pochylać. W tej chwili jest czas pracy opozycyjnej, gromadzenia kapitału zaufania społecznego, a nie łaszenia się do innych partii, wskazywania bliższych i dalszych. Bliskie nam jest realizacja naszych postulatów programowych, a inni politycy są przeszkodą na drodze do realizacji naszych postulatów programowych.
O matko, zabrzmiało groźnie. To,
No, staram się mówić, jak rzeczy wyglądają, tak?
to na sam
Ile razy różne rzeczy zgłaszamy, to ja nie doświadczyłem jakiejś pomocy ze strony polityków innych partii. Być może życie mnie zaskoczy i któregoś dnia przyjdą koledzy, czy znajomi, czy, czy nie koledzy, tylko obcy ludzie z innej partii powiedzą: Krzysztof, wasze pomysły są świetne. Co możemy zrobić, żeby pomóc wam je zrealizować? Ale ten dzień nie nastąpił jeszcze.
nie nastąpił, nie.
Po prostu tego nie było, więc ja się odnoszę do faktów. Jak przyjdzie ktoś do nas z partii X albo z partii Y i powie: słuchajcie, wasz postulat ten czy tamten jest bardzo dobry, co możemy zrobić, żeby razem go zrealizować?
To może prezydent, czy to jest prezydent Konfederacji w takim razie? Może tą rękę wyciągnie prezydent na koniec tej rozmowy.
Więc pani redaktor, kończąc tamte zdanie, my nic nie musimy, co możemy, to wyznaczają nam wyborcy i będziemy korzystać mądrze, to mogę obiecać, będziemy korzystać z roztropnością z kapitału ofiarowanego nam, złożonego w nasze ręce przez wyborców, starając się unikać pychy, arogancji, ale też naiwności.
Podsumowując.
I uważam, że to jest bardzo duży problem z przywództwem partii prawicowych i wyborców prawicowych. My nie możemy być naiwni. Na naiwności potknęły się prawie wszystkie siły prawicowe w Europie. Dlatego straciły przywództwo społeczne, straciły oddziaływanie, autorytet, zaczęły realizować program swoich przeciwników. My nie chcemy być jednymi z nich i nie będziemy.
No to jeszcze podbiję to pytanie, czy to jest prezydent Konfederacji Karol Nawrocki?
To jest prezydent Polski. Nie upartyjniajmy żadnego prezydenta.
Oj, to bardzo ładnie. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu i przy okazji lider Konfederacji był moim gościem. Dziękuję panu serdecznie.
Bardzo dziękuję, panie redaktor. Pozdrawiam serdecznie.